Witam wszystkich. Chciałem pokazać, do czego służą przyciski tutaj na kierownicy w Mazda, Mazda sześć w dieslu. Pierwsze co, pytanie tam było na forum, jak się zmienia komputer pokładowy w, w Mazdzie. W moim, moim modelu się zmienia tak, że mamy przyciski z lewej strony kierownicy. No i po naciśnięciu strzałeczki w prawo uruchamiam kursor na wyświetlaczu. Jeszcze raz w prawo, jeszcze raz w prawo, jeszcze raz w prawo, do samego końca. I strzałeczkami Enterem, przyciskiem Enter, góra, dół, czyli góra i dół. Zmieniamy wyświetlanie na, na komputerze, czyli ile, ile mogę jeszcze kilometrów na, na tym baku zrobić, pięćset trzydzieści pięć kilometrów, to jest plus minus, bo zależy, jaką prędkością się jedzie, to te parametry się tu będą zmniejszały albo zwiększały. Zwiększały również, bo jadąc na autostradzie sto dwadzieścia, to na, na baku mogę zrobić tysiąc sto kilometrów, a jadąc prędkością sto osiemdziesiąt dwieście, to zrobię siedemset kilometrów na baku i komputer będzie pokazywał, będzie się zmniejszała ilość kilometrów lub zwiększała ilość kilometrów. Jeszcze raz do, do góry strzałeczką wy-, wy-, wyskakuje bieżące spalanie i ogólne spalanie, więc teraz bieżące spalanie jest wyłączone jakby, bo auto musi jechać, żeby pokazywało bieżące, a ogólne pokazuje mi pięć litrów. No to bardzo mało. Wracałem z Polski do Holandii, więc jechałem sto trzydzieści, sto dwadzieścia, ograniczenie w Holandii jest do stu dwudziestu na autostradach, więc trzymałem się e, przepisów. No i wyszło mi pięć litrów na, na sto kilometrów. No to jest bardzo. Na baku, e, na baku zrobiłem jakieś e, dziewięćset trzydzieści kilometrów i jeszcze rezerwa nie zapaliła, ale jestem zadowolony z tego. Nie jechałem zbyt szybko, maksymalnie jechałem sto sześćdziesiąt, ale to w Niemczech na autostradzie. No to by było tyle, no koledzy tu się pytali, jak się zmienia tylko na, na wyświetlaczu komputer pokładowy samochodu, więc strzałeczkami w prawo do końca i potem enterem góra dół. Żeby skasować yy, bieżącą ilość spalania albo coś takiego, trzeba przycisnąć przycisk set, wdusić go, więc yy, mamy tu pięć litrów, pokazuje, wduszam przycisk set i, i się skasowało. I teraz już nic nie pokazuje, oprócz yy, ile kilometrów mogę zrobić na baku, no i godzina. O, tu coś jeszcze pokazuje, spróbujemy to skasować. Jest skasowane. Czyli pokazuje tylko godzinę i ilość kilometrów mo- mogących zrobić na baku.
No, po, poniżej mam sterowanie nawigacją, przycisk R T N to jest chyba return, ale nie, nie widzę, żeby mi to działało na mojej nawigacji. Bo jeżeli tu włączymy mapę, yy, nie, menu włączę i coś tu ponaciskamy, na przykład address book, yy, memory, nie, no to spróbujemy teraz przyciskiem return na kierownicy powrócić. Nie działa nic. Więc może nie jest ustawiony ten przycisk, a może nie służy do tego. W każdym razie przycisk return na y, stacji multimedialnej powraca do mapy, po, powraca wyżej, czyli tam, gdzie ostatni raz byłem. Jeszcze raz return to jest mapa. W każdym razie, no nie wiem, może koledzy mi potem podpowiedzą, jak działa ten przycisk return. No i przycisk Bluetooth'a y, uruchamia telefon y, sparowany z, y, z samochodem Mazda. Dziękuję ślicznie i do widzenia.